Siemano widzowie, dzisiaj gramy w grę o dinozaurach. Jestem już Hilt, jak widzicie. Yy, jestem ogólnie chyba Charlie? Nie wiem. To jest gra o dinozaurach, jestem teraz Hilt. To jest chyba widzowie Charlie. Yy, Hilt, czyli jestem jakby dinozaur, młody taki. Wcześniej byłem Hatchling, bo trochę już co gra Hatchling to jest yy, ściśle, więc naszym zadaniem dzisiaj będzie być dorosłym, ale akurat muszę być mięsożernym. I się takim czymś nic nie zabije. Ym, muszę gdzieś, nie wiem, pobiec, tam gdzie jest mięso. Muszę znaleźć mięso. Pójdę w tamtą stronę, może znajdę jakieś ogrodzenie, płot, może tam będzie no, jakieś mięsa. pięćdziesiąt dwa procent. Będę sto procent ciekaw jaki będę. Nie wiem, to na razie mi wygląda na raptora. Charlie, ale może to jest T-Rex, ja nie wiem. Moim, naprawdę chciałabym teraz znaleźć jakiś płot, ogrodzenie, bo wiem, że jest tu takie coś. Chodź, ogrodzeniu. Gdzie jest jakieś ogrodzenie? Nie widzę, muszę, muszę, muszę znaleźć ogrodzenie, bo tam pewnie będzie jakaś zagroda, może tam być mięso i dinozaury takie małe, które chętnie bym sobie pozabijał. Patrzcie. Tak bije. Będę miał sto procent, pewnie będę już trochę większy i będę trochę szybszy. Nie wiem w ogóle, jak tutaj się szybko, tutaj się szybko biega. Jestem strasznie spragniony. Tylko muszę być mięsożernym. Co to w ogóle jest? To jest jakieś mięso. To, czy to jest mięso? Dajcie, że to jest mięso. To jest mięso. Kwiaty! Ja chcę mięso. Gdzieś do Czy jest tu jakiś, nie wiem, sklep, żeby mógł coś kupić jakiegoś roślinożernego, roślino, żer, roślinożer, no, to pasuje rośliny, triceratopsa albo takie coś. Nie chcę być raptorem, tam tyranozaurem, nie wiem w ogóle, co na, na chwilę rosnę. Ja sobie teraz nie zepsułem. Nie no, widzowie. <clears throat> Pięknie. Na tym kończymy odcinek. Pierwszy raz tam grę gram. Tak. Ej, internet, nie, internetu nie mam. Wciskamy lewo i hop.